Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest dla mnie premiera i wznowienia dla innych ekstra pensji. Zdrapeczka nowa. Jest taka pomarańczowa. U wszystkich jest niebieska albo tak odbija różowa, u mnie pomarańczowa. Chciałam jeszcze powiedzieć, że przyszła do mnie paczuszka od Alicji w Krainie Zakupów, ponieważ umówiliśmy się na wymiankę zdrapkową. No i widzicie, miały być tylko zdrapki. Ale paczuszka zgubiła się w akcji, bo na stronie widniała, że już jest w moim mieście, a tak naprawdę wędrowała po okolicach. Nie wiem dlaczego, bo adres jest dobrze wypisany, po prostu zaniedbanie poczty. No i dzisiaj mąż to jakoś wyjaśnił po pracy, więc jutro prawdopodobnie będzie, nieprawdopodobnie, tylko na pewno jutro będzie odcinek z otwieraniem tej paczki. Ja przed chwilą pobiegałam sobie, więc jeszcze jestem taka <laughs> świeżo po bieganiu. Nie świeżo, <laughs> można tak powiedzieć, ale już nie mogę wytrzymać i chcę szybko zdrapać tą zdrapkę, bo już jest prawie 20. Za chwilę będzie rytuał kąpania dziecka i tak dalej. Więc bierzemy się za zdrapanie tych oto zdrapek, ponieważ przybiegłam tylko, sobie zapalimy tu światełko, tylko 15 km. Dzisiaj przybiegłam piątkę, która już idzie na kolejną zdrapkę. No i napiszcie mi, czy chociaż sama zaraz sobie sprawdzę później, bo podobno premiera według mnie miała być w sobotę, więc muszę jeszcze się wyrobić z bieganiem. Więc tak, piękna zdrapeczka, bardzo ładnie. Widziałam, że wszyscy drapią dzisiaj oto tym drapakiem. Ja spróbuję tym, ale jeszcze mam ten piękny. Także trzy zdrapki, trzy drapaki <laughs> i spróbujemy, który fajnie drapie. Także legendy tej zdrapki, że tak powiem, wszyscy już wiemy. No i fajnie by było trafić tą główną. Jeszcze na moim kanale można zadawać mi pytania, jeśli ktoś ma jakieś do mnie pytanie, bo jeszcze zbieram te pytania, żeby się troszkę uzbierało i wtedy zrobię odcinki na to, jak odpowiadać będę na te pytania. Powiem Wam, że sięgam w pamięć i się wzruszam nieraz, bo przypominają się mi dawne czasy. Oczywiście to zależy wszystko od pytań, jakie zadajecie. Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie, cieszę się, że Was interesuje moje życie, jak się tutaj wszystko u mnie układa. Także jeszcze możecie sobie przejrzeć, jakie są pytania już, żeby się nie powtarzało, bo wiadomo, że się powtarzają i jeszcze zadawać. Także biorę się za drapanką. A więc tak, 4, 33. Mąż kupował te zdrapeczki, bo Adaś jest troszkę zaziębiony, chociaż dzisiaj ma energii bardzo dużo. I to jest tak 40, 38, 37, więc tak co chyba druga. Więc zobaczymy.
Tak, 7, 25, 31, 9, 2 obok, 8, 3 obok, 19, 35 i 13. No i ta chyba jest pusta. Trudna. Kolejna. Kolejna zdrapeczka. 28, 31, 02 i 23. Więc tak, 15, 7, 32, 29, 1, oboczki, 33, 12, 26, 6 i 22 obok. Kolejny pustaczek. No i ostatnia zdrapeczka. Nadzieja w niej. A jak nie, to po prostu zostanie mi tylko 15 km w nogach. <laughs> 6, 12, 28 i 30. 13 obok, ekstra pensja, 35, 18, 14, 26, 34, 32, 4, no i 3. I kolejna zdrapeczka pusta. No i gdzie te kontrolny tutaj? No niestety. Zdrapaczki spisały się bardzo fajnie. Jak i ten, ten i ten drapały idealnie. Nie mogę powiedzieć, że nie. No ale zdrapki same się nie spisały idealnie. Trudno. <laughs> Także jestem na zero. <laughs> Ale się tym nie przejmuję, bo za chwilę będę sobie, może nie za chwilę, ale na pewno jak Adaś pójdzie spać, albo jutro, zacznę rozpakowywać paczuszkę od Alicji. Już jestem ciekawa, co tam jest. I to mnie cieszy też bardzo. Bardzo fajne te wymianki, oglądam. Wszystkie te wymianki naprawdę są super. Z Alicją się umówiłam, że wybiegam te kilometry, co wysłałam jej zdrapki. Także no nie jest to takie o proste. <laughs> A dzięki temu się zmobilizowałam do biegania. Także teraz zostało mi, żeby chociaż kupić jedną zdrapkę na następną premierę, to jeszcze 25 km trzeba przebiec. Mam nadzieję, że mi się uda. Dopiero jest wtorek, jeszcze środa, czwartek, no, piątek. Jeśli w piątek premiera, no to jeszcze troszkę czasu mam, a jak będzie premiera w sobotę, no to jeszcze lepiej, bo będzie fajna ten a mam nadzieję, że dam radę. No dobrze, także Wam bardzo dziękuję. Łapeczkę dajcie na pocieszenie. Fajna zdrapeczka, ale no niestety nie dała wygranej. Pozdrawiam Was serdecznie.